Jo, siemano, z tej strony Filip. Dzisiaj jesteśmy w Brawl Starsie. Żartuję, dzisiaj jesteśmy na żywo. I przejdźmy do medali, no bo tylko po to nagrywam ten odcinek, żeby pokazać wam moje medale. My tymczasem będziemy cicho i pokażemy wszystkie. Tak jest, oczywiście, wszystkie są fajniutkie. Wszystkie są fajniutkie, mi się wszystkie podobają. No, teraz pokażemy po kolei. No, bo po kolei, bo nie... O Jezu, coś mi ta kamerka niedobrze. Pokazujemy dalej już, jak to szło. Więc ten medal możecie się 5 sekund przyjrzeć. Każdego będziecie mogli 5 sekund patrzeć. Tego macie 10 okazji, no bo kto też, no tak szybko może sobie taki ogromny medal obejrzeć. Kolejny. Macie tu kolejny. I kto napisze w komentarzu, ile medali złotych i tak dalej, ten komentarz po prostu serduszkiem oznaczę, nie? Po prostu serduszko zalepiam od razu i bez dwóch zdań. Teraz przed chwilą zrobiłem cięcie. Patrzcie na to cudo. Widzicie to? A oczywiście zgadnijcie, kto to dostał. Tego tutaj na górze, o sorry, tego tu na górze nie będziecie mogli przeczytać, sorry, bo w Niemczech, jak wiecie, walczę te wszystkie turnieje i tak dalej. Ale zobaczcie, jaki to jest fajny po prostu puchar. I tu oczywiście, jak ten największy medal, znaczek. My przejdziemy teraz do dyplonów. O, dyplony to były. Więc my teraz, <laughs> widzicie mnie, przejdziemy do dyplonu i widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy dalej. Jak widzicie, mamy takie coś. Tutaj mamy wszystko na temat, no, judo. No, <laughs> do 32 kilo walczyłem. Drugie miejsce, moje imienko. No, ja bym powiedział spoczko, dobra. Kolejna strona. O, jo, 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 jo. Tutaj dostałem za to, że żółty pas dostałem. No tak. Jeszcze będzie trzecie miejsce. Też oczywiście 31 kilo.
<laughs> No, a na samym początku czy to było 27 czy 37, to musiałem dużo schudnąć. Tutaj, no, trzecie miejsce też, niestety trzecie miejsce. O, i tu żółto-pomarańczowy. Raczej żółto-biały. Żółto-pomarańczowy to dopiero niedawno zrobiłem. Też żółto-biały, no, jest przed żółtym. Najpierw jest biały, żółto-biały, potem jest chyba, poczekaj, żółto-biały. No, żółty, żółto-pomarańczowy, pomarańczowy, no. Tutaj pierwsze miejsce 2017, a wiecie jakie 2000 mamy, <laughs> więc no, widać, że już długo jestem. Niestety walczę cały czas, no na szczęście U10. U10 mi się podoba, bo to nie jest aż takie jeszcze złe. Gdy będę dalej, to fu, już sobie mogę wyobrażać, jakie to będzie trudne. To już 2018, spoko. Ale ja chcę 2019 gdzieś znaleźć. To musi być 2019, choć nie pisze data. Wiecie czemu? Wiecie? Bo to było ten weekend. Dobra, wszystko widzieliście. Zaraz się znowu zobaczymy. Nie wiem, czy zobaczymy, powiedziałem do końca. Jak wam obiecywałem, zaraz przejdziemy z powrotem. I słuchajcie, jak przyjdziemy z powrotem, to nie zapomnijcie. Po prostu musicie to pamiętać. Subskrypcja z dzwoneczkiem dla mnie, z dzwoneczkiem, <laughs> za takie osiągnięcie dla mnie w judo. Bym się bardzo ucieszył. I komentarze są ważne. Jeśli liczyliście, to <laughs> będziecie wiedzieli, co napisać. My tymczasem się żegnamy. A wiecie czemu? Bo papa!